Tak naprawdę dopiero w roku dwa tysiące pierwszym sprecyzowaliśmy warunki tej nagrody i postanowiliśmy ją przyznać ludziom, którzy pracują na rzecz naszej małej ojczyzny, miasta i powiatu oławskiego, którzy podejmują niestandardowe działania. Poprzez te działania aktywizują nasze środowisko, poprzez swoje działania popularyzują i w regionie, i w kraju, i poza jego granicami nasz region. Tak narodzili się pierwsi laureaci Oławskiej Telewizji Kablowej. W dwa tysiące drugim roku laureaci otrzymali już materialny wymiar tej nagrody w postaci koguta zaprojektowanego przez artystę plastyka pana Zbigniewa Falikowskiego. Nawiązując jest to symbol do dwóch rzeczy, do herbu naszego miasta i w jakiś tam sposób do tego, do czego my się zajmujemy, bo ten kogut jest owinięty taśmą filmową i tu jest to odwołanie do działalności oławskiej. Kogo? Prześwietna kapituła. A kimże jest prześwietna kapituła? Prześwietna kapituła, proszę Państwa, to są dotychczasowi laureaci Nagrody Koguta i to są członkowie zarządu Oławskiej Telewizji Kablowej. W tym roku prześwietna kapituła nominowała do nagrody Kogut dwa tysiące siedem. A my po raz pierwszy też w historii zaprosiliśmy nominowanych do udziału, bo uważamy, że to ogromny zaszczyt, to ogromne wyróżnienie również do tej nagrody. A ta nagroda ma przecież tylko charakter symboliczny. Z nią się nie wiążą jakieś pieniądze, apanarze, specjalne przywileje. Z nią się natomiast wiąże coś bardzo niematerialnego, nasza pamięć i, i myślę, że skoro już jesteśmy również w wirtualnej rzeczywistości, jesteśmy jako telewizja w wirtualnej rzeczywistości, że ta pamięć będzie miała charakter w cudzysłowie wieczny.
Udziale ogłoszenie laureata nagrody Stowarzyszenia Oławskiej Telewizji Kablowej Kogut dwa tysiące siedem.
Muszę przyznać, że kapituła miała nie lada problem z wyłonieniem laureata. Dość powiedzieć, że nie udało się kapitule wybrać laureata w jednym głosowaniu. Ale sami Państwo widzieliście, jaka była stawka. Nominowani wszyscy mają zasługi, które warte były uhonorowania. Ale po wielu zmaganiach kapituła doszła do wspólnego wniosku, że laureatem nagrody, która dziś będzie wręczona, został pan Jerzy Witkowski.
Działalności na rzecz integracji lokalnej społeczności, działalności kulturalnej, wydawniczej, tworzeniu tradycji, pogłębianiu i upowszechnianiu wiedzy o dziejach naszego miasta. Oława, jedenastego czerwca dwa tysiące ósmego i podpisali Krzysztof Filarowski, redaktor naczelny, i Marian Pluta, prezes zarządu.
Sprawę, czy to rzeczywiście to pisze, co tutaj pan przeczytał. Jeśli Państwo pozwolą, to jeszcze też chciałem kilka słów oczywiście podziękować szanownej kapitule za yy, tak wspaniałą nagrodę. Pogratulować swoim konkurentom. Muszę powiedzieć, że to bardzo szanowne grono, które akurat tak się składa. Mogę dzisiaj powiedzieć, że w bieżących, że tak powiem, dniach ściśle współpracujemy właśnie przy okazji organizacji Dni Koguta. Chciałem powiedzieć, że pan prezes Ireneusz Grochowski nie musiał być długo namawiany po to, żeby, myślę, na stałe wprowadzić jeden ze swoich takich wybiegów w swojej ciaskarni w formie koguta. Na razie dostajemy eksperymentalne pierwsze sztuki jako upominki dla naszych przybywających na Dni Koguta ekip, ale obiecał, że to będą również produkcja stała, która będzie firmowała Oławę. Z drugiej strony pan Tomasz Jurczak, też będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć efekty naszej współpracy i jego zaangażowania w sprawy właśnie organizacji Dni Koguta. Już właściwie zanim się Dni Koguta rozpoczęły, na ulicy Brzeskiej powstała taka ściana Kogucia, gdzie tam będziemy zamieszczać herby zagranicznych i polskich miast, które mają herby Koguta. I mam nadzieję, że ściana ta nam wystarczy na, na jakieś kilka lat. To oczywiście wszystko i, i inne jeszcze rzeczy związane z organizacją Dni Koguta, wszystko wykonane społecznie przez firmę Studio Weda, której właścicielem jest pan Tomasz Jurczak. Tak się składa, że nawet trzeci nieobecny dzisiaj yy, kontrkandydat do tej nagrody, wprawdzie w tej chwili jest zasłużonym emerytem, ale tak mi przyszło do głowy, że Państwo poinformować, pewnie nie wszyscy o tym wiedzą, że już raz dostał koguta, którego ja byłem między innymi Inicjatorem takiej nagrody oławskiej w latach osiemdziesiątych, które to stowarzyszenie wtedy istniejące pod nazwą Towarzystwo Miłośników Oławy ufundowało taką nagrodę, ja panu już nie powiem w którym roku, w połowie lat osiemdziesiątych. To był pierwszy laureat, który otrzymał tą nagrodę za wprowadzenie komunikacji miejskiej w Oławie. Pan burmistrz to dobrze pamięta. Jeszcze chciałem pana chwilkę zabrać głos, jeśli wolno. Yy, ponieważ była tutaj wymieniana sprawa, yy, Państwo doceniliście mnie za tak zwaną działalność wydawniczą, wprawdzie nie jestem autorem tej książki, tylko opracowałem ją, ale tu muszę wspomnieć o tym, że to książkę wydało Stowarzyszenie Pomost Sojusz dla, dla Oławy Ziemi Oławskiej, której aktualnym prezesem jest pani Irena Suska. Poprzedni niedawno jeszcze był nasz burmistrz, pan Franciszek Październik. No, nie chciałbym już przedłużać, ale naprawdę jak popatrzyłem po tej sali, tak sobie przypomniałem właściwie, że ja już tu zaczynałem tutaj z niektórymi laureatami, kolegami i koleżanką też swoją działalność przed pół wiekiem prawie, może nawet i więcej. No tak, tak. Właśnie mamy na, teraz nawiązanie do y, niegdysiejszych Dni Oławy, który pierwszy organizował pan Michał Paszkiewicz, też laureat tego, a my w tym roku wracamy w, w dniach Oławy, w dniach Koguta do tradycji organizowania korowodów. W pierwszym, w jednym z pierwszych korowodów uczestniczyłem jako grający na platformie muzyk przebrany w, w, jak to, w takie zgrzebny worek zgrzebny, także tak. Koleżanka też się tutaj odzywa, też ma pewne zasługi w tym czasie mojej działalności, bo kończąc liceum założyliśmy taką, taką instytucję, to się nazywało D I R, Dział Imprez Rozrywkowych, i sprowadziliśmy wtedy Bagatela Czerwonej Gitary, czerwono-czarnych, którzy wtedy byli na szczycie. Także to była pierwsza, że tak powiem, moje kroki w dziedzinie kultury. Przepraszam za, za, za długie mówienie. Dziękuję wszystkim za uwagę, a przede wszystkim szanownej kapitule za przyznanie mi nagrody. Dziękuję bardzo.